Ech, bardzo możliwe, że wiecie doskonale, co się za chwilę wydarzy. Jeśli znacie ten temat zbyt dobrze, to proszę śmiało przewijać, bo to szkoda zdrowia. Ja wiem, że co lepsze cwaniaki i tak będą wiedzieć, czego to jest reklama, co tutaj jest reklamowane. Ale zasłaniam logo, zasłaniam nazwę, bo nie chcę, mówiąc o czymś przy okazji, robić tego, co gdzieś tam jakieś mądre głowy od marketingu sobie zaplanowały i obliczyły. Ja tu nie jestem od bycia słupem reklamowym, tylko od marudzenia. Dlatego zapraszam na moją małą selekcję alfa, delta, kappa, omega trzy sześć komentarzy, które pojawiły się pod tym postem. Zdezorientowany Jakub pisze, chyba trochę pyta, co to ma być? No, jak widzimy, dla niektórych rozpoznanie przedstawicieli własnego gatunku bywa trudne. Podwójny Paweł pisze, Boże, jaki mutant. Tak, Paweł zobaczył kobietę na zdjęciu i to jest jego reakcja. No w takiej sytuacji pozostaje mi się tylko dołączyć do tego wezwania opatrzności. Jej pomoc będzie potrzebna. Wszyscy wiemy, że taki Paweł jak gdzieś sobie wyjdzie na ulicę, gdziekolwiek będzie w przestrzeni publicznej, wszędzie może stanąć przed obliczem kobiety. Będzie potrzebował naprawdę dużo sił. Trzymaj się tam. Łukasz wspomina, brakuje włosów pod pachą i młodzieńczego wąsika. No i ja to szanuję. Nie każdy ma na tyle dużo odwagi, by tak otwarcie, publicznie opowiadać o swoich fantazjach. Ja trzymam kciuki i jestem przekonany, że kiedyś znajdziesz dla siebie kogoś, kto spełnia między innymi takie twoje oczekiwania. Oczywiście w takiej sytuacji nie może też zabraknąć wspomnienia o prowadzącej nas ku zagładzie poprawności politycznej. Popierdolona jest ta cała poprawność. No właśnie, do czego ten świat zmierza? Tego typu osoby w reklamie odzieży sportowej? Jak to się może skończyć? Jeszcze zadbają o swoje zdrowie. Ciekawą propozycję wytoczył Michał, pisząc, a jakby tak ubrania kosztowały odpowiednio według rozmiarów, czyli na przykład S K sto złotych, a X X L trzysta złotych. Społeczeństwo wtedy zaczęłoby dbać o siebie, bo przepłacaliby dwa razy za ubrania. No i tutaj dwie rzeczy. Pierwsza jest taka, że mogę cię, Michale, uspokoić. W wielu miejscach tak właśnie jest. To już się dzieje. Druga rzecz to to, że chciałem to wyraźnie docenić i pochwalić ciebie za wspaniałą żyłkę biznesową i takie doskonałe odnajdowanie się w kapitalistycznej filozofii, gdzie czyjś problem, czyjś kryzys, czyjaś słabość to doskonałe pole do wygenerowania ekstra dochodu. Brawo. A wśród pereł i diamentów wyjaśniania obecności grubasków w przestrzeni publicznej nie może oczywiście zabraknąć normalizacji. Mm, normalizujmy otyłość. No, powiem ci, Dawid, i to powiem ci jako osoba wagi takiej, jaką widać nawet po mojej plapie, czy normalizować otyłość?
No tak. Właściwie to powinniśmy to już mieć dawno za sobą, bo otyłość to choroba, a choroba to coś normalnego. Bo ja się zgadzam z tym, że można w niewłaściwy i szkodliwy sposób normalizować negatywne zjawiska, w tym otyłość. Ale to tutaj nie ma miejsca. Wiesz, kiedy miałoby to miejsce? Gdyby na przykład taki gość jak ja podszedł do ciebie albo do kogoś innego i zaczął nawijać coś w stylu: zobacz, patrz, widzisz moją wielką tkankę tłuszczową? Zobacz, jaką formę zrobiłem. Nadwaga, otyłość, to jest forma, to jest zdrowie. Wszyscy powinni tak wyglądać. To wtedy tak, to wtedy zgoda, bo to byłyby szkodliwe brednie. A taka pojawiająca się w reklamie odzieży sportowej dziewczyna, ważąca więcej niż twój wymarzony ideał piękna, to jest po prostu człowiek, który sobie żyje. Swoją drogą, czy nie chodzi właśnie o to, żeby każdego zachęcić do wskoczenia w jakieś wygodne ciuszki i poruszania się trochę, jeśli mamy tak dużo troski o zdrowie współobywateli? No bo powiedzmy sobie szczerze, skąd się biorą te komentarze, skąd się biorą takie reakcje? To nie jest żadna troska o zdrowie konkretnych osób albo o zdrowie społeczeństwa i narodu polskiego. To nie jest żadna prawdziwa obawa o to, że teraz grubaski na zdjęciach zagrażają naszej cywilizacji i świat upada. To nie jest nawet próba zrobienia jakiegoś humoru, chociaż o jakim humorze tutaj może być mowa. To jest zwykłe, stare jak świat, wszystkim znane, podwórkowe dojebanie grubaskowi. Bo tak, bo można, bo jest okazja, bo można się przez chwilę poczuć troszkę lepiej, prawda? No i oczywiście też potężne pokłady niechęci i czasami też pogardy wręcz względem kobiet, bo jakoś tak się dziwnie składa, że zawsze jak jakaś koleżanka nie do końca podobająca się naszym potężnym mężczyznom pojawi im się na ekranie przez chwilę, to dostają sraki. Czy to jest jakaś nieprzepracowana frustracja, którą teraz trzeba rozładować? Czy to jest mentalne bycie ciągle w drugiej albo trzeciej klasie szkoły podstawowej? Być może jedno i drugie. W każdym razie coś popchnęło dorosłego już Jakuba do napisania pod tym zdjęciem gruba na bramkę. I coś mi mówi, że poczuł wtedy ogromną satysfakcję.